Małopolskie.
M T V dwadzieścia cztery. Moim gościem jest Krzysztof Mańkowski, prezes Uzdrowiska Szczawnica, Thermaleo. Panie Krzysztofie, panie prezesie, jak podoba się pijalnia w Krynicy dzisiaj oddana w remoncie?
To jest, to jest piękny obiekt. To jest fakt, że to jest obiekt, który jest e, niestandardowy, generalnie patrząc na, na Krynicę, na ten styl krynicki, ale myślę, że to jest budynek, który ma duża tradycja e, i pięknie remontowany. Trzeba przyznać, że po prostu to robiło, to się robiło po prostu cuda tutaj. E, nie myślałem, że to jest tak, będzie tak ładne. E, bardzo dużo sprzęt, który jest potrzebny właśnie na tę konferencję i, i po prostu bardzo miła atmosfera.
Jesteśmy na Kongresie Uzdrowisk Polskich. Jak pan ocenia tą konferencję?
Myślę, że ten kongres co roku jest bardzo ważny, bo to szerzy całe nasze branże uzdrowiskowe i, i tutaj to nam pozwoli właśnie dyskutować o różne strategie, o różne problemów, o różne um, wątki, które generalnie dotyczą naszej branży. Uzdrowiska są, uzdrowisk w Polsce są bardzo potrzebne i są miejscowości, które nie, nie tylko robią po prostu lecznictwo uzdrowiskowego, znaczy typowe medycyna, ale też są miejscowości, które są też turystyczne. I myślę, że tutaj widać e, duży chęć e, współpracy ogólnie z władzami, aby po prostu mm, ulepszyć e, poziom usługi, ulepszyć poziom e, usług, e, świadczeń, po prostu tam całe otoczenie, to wszystko, aby robić tak, że uzdrowiska mogą się rozwijać e, dla dobrych pacjenta, dla dobrych kuracjuszy, które, które przyjedą tutaj. I myślę, że to jest, idzie w dobrym kierunku. Zawsze są różne burzliwe rozmowy, ale po prostu cel jest jeden: rozwiązać problemy, rozmawiać o rzeczy, które są dobre, ale też złe i pójść tam, robić wnioski, aby pójść tam, ulepszyć nasze usługi generalnie na poziom europejski.
Mhm. Szczawnica pięknieje z dnia na dzień. Takie opinie się słyszy od kuracjuszy. E, to dzięki rodzinie Mańkowskiej, właśnie spadkobierców z hrabiego Stadnickiego, Adama Stadnickiego. Jakie inwestycje w najbliższych cza-, w najbliższym czasie zamierzacie przeprowadzić?
Znaczy, ja chcę tylko przypomnieć, ok, my robimy, nasza rodzina robi dosyć dużo, ale to nie tylko dzięki nam, bo jest dużo ludzi też w Szczawnicy, którzy remontują swoje domy, może na trochę innej skali, ale po prostu, które zaczynają e, się dołączyć do ten e, do tej inwestycji Szczawnicy i które remontują właśnie swoje domy według ten styl szczawnicki, taki trochę nietypowy. I myślę, że to jest bardzo ważne, bo to po prostu to się połączy, to łączy pewny taki um, ogólnie, to, to pokazuje pewny ogólnie wizerunek miasta, a nie robić tak, że po prostu e, uzdrowisko jest e, osobne, a całe reszta jest po prostu różnie. Myślę, że tutaj właśnie całej miejscowości Szczawnica powinno być jednolity od strony architektury, od strony kultury, od strony po prostu e, stylu. I fakt jest tak, że my staramy się inwestować, my planujemy e, dwa duże inwestycje. Pierwszy to jest zakład uzdrowiskowy, to jest około siedem tysięcy metrów kwadratowych, e, typowe zabiegi. Trzeba pamiętać, że e, uzdrowisko jest miejscowości, Szczawnica w zasadzie jest miejscowością, która ma dwa profile rehabilitacyjne, leśnicze. Mamy pierwszy rehabilitacja ruchowa i drugi leczenie dróg oddechowych, górny i dolny, to znaczy płuc i gardło. I, i to będziemy po prostu być właśnie jeden obiekt, który będzie mieć te, te dwa specjalizacje, wszyscy zabiegi w środku, et cetera. Drugi obiekt, który planujemy, to jest obiekt Sanatorium Hutnik, e, gdzie chcemy budować hotel czterogwiazdkowy, gdzie będzie jeszcze jedna sala konferencyjna, która nam pozwoli robić taki mniejsze sali, bo jest dworek gościnny, który ma dużo sala na czterysta osób prawie i potrzebujemy trochę mniejsze sali, po prostu aby robić konferencje na przykład bardziej kompleksowe. I ten budynek Hutnik, jako czterogwiazdkowy hotel, powinno mieć około czterysta miejsc i ma być taki budynek bardzo ekologiczny, taki, gdzie będzie bardzo dużo odzysk ciepło, gdzie będzie po prostu tam um, będzie produkować po prostu swoje energii, et cetera, albo ocenić na, oszczędzić na energii.
E, niedawno rodzina odzyskała e, pałac w Nawojowej. Jak tam przebiegają prace? Co tam powstanie?
Znaczy w Nawojowej mieliśmy taką sytuację, że dostaliśmy budynek generalnie bez ogrzewania, bez, no, w trudnym stanie, taki, taki nieidealny stanie. Teraz e, robiliśmy łącze gazowe, jesteśmy w, prawie na ukończeniu. E, my mamy budować właśnie przed zimą całe ogrzewanie tam, całe kotłownia gazowe, aby mieć po prostu możliwości grzać tego obiektu, aby robić tak, że on się nie niszczy. E, robiliśmy inwentaryzację budynku i planujemy po prostu koncepcję. Są różne jeszcze takie koncepcje, ale generalnie tego obiektu, ten obiekt ma być um, jeden z silnikiem regionu od strony takiej twórczo, od strony po prostu biznesowej i myślę, że po prostu tam krok po kroku e, będziemy pokazać takie, takie typowe konferencje.
zamykana kon koncepcja. Na razie nie chcę o tym za dużo mówić, bo to po prostu mogą być jeszcze pewne zmiany, ale myślę, że na pewno będzie bardzo elegancko i, i ludzi z Nawojowej nie tylko i okolice będą dumni, że jest taki pałac po prostu na drodze od Nowego Sącza do Krynicy.
W takim razie zapraszamy na razie do Szczawnicy, bo jeszcze, no jak pan mówi, tutaj prace trwają w Nawojowej, tak? To zaprośmy.
Tak, tak, tak. Zapraszamy wszyscy po prostu do Szczawnicy i myślę, że aby pokazać, że w Polsce możemy, można robić piękne rzeczy, to nie są marzenie, nie wszystko jest źle w Polsce, można robić naprawdę dobre rzeczy, można pokazać, że Polska jest piękny kraj, który ma dużo do pokazania.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.